I teraz szukamy odstępami, jak widać. Tu są strażacy po naszej lewej stronie, tu w środku i też po prawej. Krzykniemy jej imię, czyli Ewa, bo właśnie takiego dziecka szukamy. Konie już poszli już dalej. I cały czas idziemy jedną linią. Oczywiście nie tylko szukamy samego dziecka, ale też na przykład ubrania, czy coś, które mogłoby spaść z jej kieszeni, czy szalik. Musimy pamiętać, że jeśli gubimy się w lesie, że musimy znaleźć tak zwane, albo oznaczyć tak zwany punkt zero, że orientujemy się, gdzie jesteśmy, pamiętamy, gdzie byliśmy i nie za bardzo odchodzić od tego jednego punktu, aby się nie gubić się dalej, prawda?
Zaznaczyć to miejsce, punkt zero, jak my nazywamy, charakterystycznym, nie wiem, na przykład gałęzi, zróbmy duży krzyż, żebyśmy odnaleźliśmy ten krzyż, gdybyśmy odchodzili na chwilę, szukając wody na przykład. Najlepiej by byłoby też pomyśleć o tym, że możemy zostać w tym lesie przez jakiś czas i może jakieś schronisko zbudować. Trzeba pamiętać o tym też, że jeżeli myślimy, że będziemy w tym lesie dłużej niż pomyśleliśmy, to trzeba pomyśleć o wodę, naprawdę o wodę. Dorosła osoba może żyć spokojnie bez wody 3 dni, a bez jedzenia to kilka tygodni. Więc najważniejsza rzecz to byłby woda. I w lesie nigdy nie wiadomo, co jest do jedzenia, więc lepiej być zdrowym i głodnym, niż ryzykować coś jeść w lesie, które nie wiadomo, czy to jest dobre dla ciebie, czy nie. I oczywiście zrobić hałas w lesie, żeby ludzie cię słyszeli, gwizdać, krzyczeć, śpiewać, cokolwiek, żebyśmy mogli cię słyszeć, usłyszeć, wysłuchać, zorientować się, gdzie jesteście, wrzucić kamienie, gałęzie, cokolwiek, żeby był głos. A i tu będzie transportowane do SOP-a, czyli do samochodu operacyjnego, czyli ten samochód obok nas tu. I musicie wiedzieć, że każdy straż ma też ten miś, który był widać. Miś pomaga dzieciom, bo dziecko się od razu się uspokaja, jak widzi ten miś akurat. I każdy wóz w Polsce ma taki miś, aby podawać to dziecku, żeby uspokoił się od razu. Dzięki temu samochodowi operacyjnemu odwiezione będzie dziecko do szpitala.
Teraz mam okazję, aby przedstawić wam konie i też strażaków tutaj, wszystkich. A stoi teraz przy koniu naczelnika. Jak się nazywa? To nie jest załoga, to jest patrolu.
Patrol konny.
A naczelnik ma na imię?
Leszek Fortuński.
Witam cię, Leszku. O tu widzowie TVR, Strażak z OSP. Proszę, musisz odpowiadać nam, skąd się wzięły konie, jak długo są.
No, konie się wzięły, to moje hobby. I od 30 paru lat hoduję konie i z myślą nie tylko do własnych potrzeb, ale żeby służyły ludziom. Jeśli potrzeba, zaistnieje taka potrzeba, że trzeba koni użyć do poszukiwania ludzi, to wyjeżdżamy i szukamy. No, u nas bezpieczeństwo ludzi jest na pierwszym planie.
Jasne, jasne.
Także nigdy nie było tak, żeby nasza jednostka nie wyjechała, czy miała jakiś urlop, czy coś. Zawsze jesteśmy gotowi i pod względem operacyjnym na pierwszym miejscu stawiamy bezpieczeństwo.
A rozumiem, że osoby zostały odnalezione dzięki koniom, prawda?
No tak, tak.
Tak? A jak długo oni są w remizie, na służbie? Jak długo oni są?
No konie są na służbie tyle, co ja mam lat. To znaczy tyle, co ja w straży jestem.
Nie chcesz pytać. <laughs>
Tyle, co w straży, bo jak wstąpiłem do straży 35 lat temu, miałem konie i w każdym momencie są gotowe do wyjazdu.
Tak.
No.
Piękny są, piękny. Ale jest tych sześciu, tak? A cały czas, tak?
No więcej mamy. No dzisiaj akurat przyjechało 6, ale tak możemy i 12 koni też uruchomić.
A to jest jeden strażak do jednego konia, czy inny strażak może wsiąść do innego konia?
Może,
Takie na zmiana.
nie ma problemu. Konie są przygotowane tak, że chodzą w ruchu ulicznym i nie ma tu problemu. O każdej porze możemy siodłać, wyjeżdżać, czy do powozu zaprzęgać i wyjeżdżać, także
A czemu konie nie mają mundurów?
no jeszcze nie uszyte.
To jest straż tutaj coś. Jeszcze nie uszyte.
Tak.
To tak, i chciałem o to zapytać się, bo widziałem zdjęcie w remizie, że też galowo występujecie ładnie w mundurach i konie też.
No mamy galowe mundury też.
Piękny jesteś. Jesteś piękny, piękny. Żałuję, że nie mam jabłka. Naprawdę, żałuję. Więc jeżeli apel do kogoś tutaj w okolicach Gąbina, że jeżeli się chce zaszyć tym koniom mundur z napisem straż, to na pewno konie będą bardzo chętnie przejmować takie dary od kogoś, naprawdę. Tak, ty już z powrotem jesteś teraz, tak? Jesteś z powrotem.
Nie panikuj. Panika jest najgorszym, na co możesz się zdecydować, ponieważ nie pozwala ci rozsądnie myśleć, co dalej zrobić w tej sytuacji. Stój spokojnie i rozejrzyj się dookoła uważnie. Gdziekolwiek teraz jesteś, to jest twój punkt zero. Pozostań w jednym miejscu. Nie tylko zwiększysz swoje szanse na bycie odnalezionym, ale również zaoszczędzisz energię, jaką będziesz zużywać na błądzenie po lesie w poszukiwaniu drogi. Oznacz miejsce, w którym jesteś. Zwiększysz w ten sposób szanse na odnalezienie. Oznacz je na przykład kawałkiem jakiegoś materiału, kamieniami czy kartką papieru. Ważne, aby było dostrzegalne z dystansu. Hałasuj, gwiszcz, krzycz, śpiewaj, rzucaj kamieniami. Jeśli masz taką możliwość, oznacz swoją lokalizację tak, by była widoczna z powietrza. Jeśli jesteś na polanie, ułóż ciemne gałęzie bądź liście w kształt trójkąta. Na terenie piaszczystym stwórz taki trójkąt na piasku. Trójkąty tworzone z różnych rzeczy są sygnałem dla ekip poszukiwawczych. Spróbuj rozeznać się w terenie. Pamiętaj jednak, aby nie oddalać się zbytnio od punktu zero, byś zawsze mógł do niego wrócić. Znajdź lub stwórz sobie jakieś schronienie. Jeśli nie jesteś odpowiednio ubrany, znalezienie schronienia jest twoim priorytetem. Na szczęście las jest miejscem, w którym można znaleźć mnóstwo potrzebnych do tego rzeczy. Poszukaj przewróconego lub chylącego się drzewa. Może być pomocne przy zbudowaniu czegoś w rodzaju przybudówki. Użyj do tego gałęzi, szerokich liści i roślin. Wykorzystaj zarośla lub konary drzew, by ochronić się przed deszczem, wiatrem, śniegiem lub słońcem. Zlokalizuj źródło wody zdatnej do picia. Przyjmuje się, że człowiek może wytrzymać do 3 dni bez wody, ale musisz pamiętać, że już pod koniec drugiego dnia nie będziesz w dobrej kondycji. Najlepsza będzie woda prosto ze źródła, ale szanse na znalezienie jakiegoś nie są zbyt duże. Innym dobrym źródłem wody są strumyki. Miej jednak na uwadze, że picie wody ze strumyków nie jest zbyt zdrowe.
Oczyść wodę. Jedną z form oczyszczania wody jest jej podgrzanie. Aby mieć pewność, że bakterie wyginęły, pozostaw ją w stanie wrzenia przez 3 minuty. Poszukaj czegoś do zjedzenia. Większość dorosłych potrafi przetrwać do około 3 tygodni bez jedzenia, ale pod warunkiem, że ich organizmy nie są wyziębione. Zimą pod żadnym pozorem nie można jeść śniegu. Najpierw należy go rozpuścić, dopiero potem można napić się wody. Po zjedzeniu śniegu jeszcze bardziej schłodzisz swój organizm i możesz doprowadzić do hipotermii.
I to wszystko w tym odcinku dzisiejszym. I oczywiście gorąco zapraszamy do następnego, kolejnego programu Strażak z OSP, tylko w TVR-ze.
Więcej informacji o programie oraz archiwalne odcinki na portalu tvr24.pl.